Cześć, witam Was. Przydarzyła mi się nieciekawa sytuacja, ale dobrze, że w porę wychwycona. Miałem tutaj jeden bank energii z kwasiaków zmontowany. Pół z kwasiaków, pół z AGM-ów. I dobrze, że w porę wychwyciłem ten akumulator tutaj, jeszcze stary. Dawniej jak jeszcze nur auto było, zaczął się gotować. I tak się zaczął gotować, że był taki gorący, że nie mogłem go chwycić normalnie. No do ręki nie szło złapać. Także wszystko tutaj porozłączałem, zostawiłem tutaj na razie te dwa akumulatory w tym banku zewnętrznym. I napiszcie mi w komentarzu, czy mieliście podobną taką sytuację. Mówię, dobrze, że w porę wychwyciłem. Teraz to wszystko tutaj inaczej pokombinuję. Ale mówię, taki ten był. Na pewno jest zwarcie z celi, nie? Nawet nic nie będę robił, tylko pójdzie po prostu na szrot. Nie będę już nim tutaj działał, a naprawdę pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby aż tak się po prostu akumulator tak gotował, że nie szłoby go w rękę dotknąć. Tutaj teraz mam z tego innego, z tych dwóch tylko tam 13 V, tu jest 12,5 z tego środkowego, ale tutaj mam akumulatory żelowe, można powiedzieć, AGM. Także też często sprawdzam temperaturę, tutaj się z nimi nic nie dzieje w razie czego. Ale już może pomyślę pomału nad zmienieniem banku energii na litowe, tylko te litowe też znowu coś się z nimi może dziać. Też są podobno wybuchowe. Także napiszcie w komentarzach, co wy macie. Czy wam się też już tak zdarzyło, że akumulator się tak mocno zagotował, że nie szłoby go chwycić. Już parę razy mi się akumulatory gotowały, ale nigdy tak po prostu elektrolit się zaczął gotować przy dużym ładowaniu, ale nigdy tak, żeby po prostu nie szło nawet dotknąć. Dobra, tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was wszystkich. Już słońce znowu wychodzi. Za chwilę będzie ładowanie. Także pozdrawiam wszystkich off-gridowców i do następnego. Hej.